Witam Państwa w kolejnym wydaniu TV Informatora. Nazywam się Sara Matoszko i jestem starszą konsultantką w Zespole do Spraw Readaptacji Społecznej Skazanych w Stowarzyszeniu Inicjatywa Obywatelska Pro Civium. 30 kwietnia stowarzyszenie podpisało umowę z Wyższą Szkołą Bankową w Gdańsku w zakresie realizacji praktyk zawodowych dla studentów prawa, psychologii, dziennikarstwa i polonistyki. W ramach praktyk studenci będą m.in. redagować dwumiesięcznik Postpenit oraz jego internetową wersję. Pod okiem specjalistów zapoznają się również ze specyfiką działalności postpenitencjarnej, prowadząc rozmowy z rodzinami skazanych w ramach np. Infolinii czy czatu online. W dniu 7 maja odbyło się webinarium poświęcone problematyce więziennictwa w Polsce. Organizatorem konferencji były Koła Naukowe Uniwersytetu imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jedną z prelegentów była Monika Magierska, rzecznik prasowa naszej organizacji, która przedstawiła problem realizacji prawa osób pozbawionych wolności wynikającego z artykułu 42 Kodeksu Karnego Wykonawczego. Tygodnik Wprost opublikował reportaż Ewy Ornackiej pod tytułem Nie symuluj. Miał usłyszeć od lekarza więziennego. Po kilku dniach zmarł, w którym opisuje działania prawników i psychologów stowarzyszenia. W numerze także wywiad z Moniką Magierską o działalności organizacji. Dziś to już wszystko w tym wydaniu TV Informatora. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Sara Matoszko.